Często sumy ubezpieczeń, na które ubezpieczamy nasze nieruchomości, pozostają niezmienne od samego początku trwania pierwszej polisy. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tym, czym jest niedoubezpieczenie i dlaczego należy aktualizować sumy ubezpieczeń w ubezpieczeniach mieszkań, domów, nieruchomości. W tym systemie bardzo łatwo o tak zwane niedoubezpieczenie. Oznacza to, że jeżeli przedsiębiorstwo kupiło na przykład dziesięć lat temu tą nieruchomość za pięćset tysięcy złotych, a teraz jest warta milion złotych, to jeżeli spłonie nam tylko połowa tej nieruchomości, to ubezpieczyciel uzna, że skoro ubezpieczaliśmy ją tylko na połowę wartości, to towarzystwo wypłaci proporcjonalnie połowę sumy ubezpieczenia, na którą ubezpieczyliśmy dom. W tym przypadku do wypłaty przeznaczone zostanie nie pięćset, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.